Nowy. Cześć, tu znowu Czarny Wiwiór. No, kilka wakacji, wiecie. No, dzisiaj nakręcimy. No, wiecie, no, zjeżdżalnie wodne. Tak, z Lego. Wiecie, będzie impra, będzie fajnie. Będzie jedziemy z zjeżdżalnią wodną! Jedzie! Jedzie, jedzie! Gdzie on? No dawaj. O, ciecie! Wuu! Utopił jedną łódkę. Ja nie mogę. Jest! Tak. Tak, impra tak. Babka kamyk, babka kamyk, babka stary kamyczek, babka kamyk. Of course! Babka kamyk, babka kamyk, stary kamyczek. Co? Już ardzewiały? Wszyscy się pytają, czemu tego kota, znaczy tą babkę zamienił w kamień. A dziadka wąsa zostawił. Może dziadek pociął się i stał się związany. Zbyt czarny kot przeszedł przed babką. Ona zastygła. Of course! Jeden jest. Jest. Lecą dwoje. Chyba już. Już będzie. Już! Matko, wali w innych ich. Nie wierzę, ich kółka utonęły. Tylko jeden przeżył. Przed babką ona zastygła, zamienił ją w kamień. Babka kamień, babka kamień, babka stary kamyczek. Babka kamień, babka kamień. Już ardzewiały. Babka kamień, babka kamień. Babka stary kamyczek. Babka kamień, babka kamień. Już ardzewiały. Wszyscy się pytają, czemu tę babkę zamienił w kamień. Może dziadek? A dziadka wąsa zostawił. Może dziadek też się pociął, a nie, naprawdę nie. Ja nie jestem do teledysku. Of course. O nie, basen tonie! Szybko wykołować. To jest. O! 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 Wylewa się woda z basenu! Ratować! Ratować, ratować! Wszyscy muszą iść na zjeżdżalnię! Najpierw ty. Spójrzcie. Ten jedzie. O! Chyba pojechał.
Dawaj! A! Przecieka nam basen, powtarzam! Przecieka nam basen, powtarzam! Przecieka nam basen, powtarzam! Przecieka, przecieka, przecieka! Ja nie umiem pływać! No to po co przyszedłem na basen? O. Jednak umiesz pływać, to co gadasz? No, ja nie wiem. Aha, ty tu. M, F, M, F. Tak. Mama, pilnuj łapka! A! Przejmuj się, to tylko ja dzwoniłem do mojej mamy i mam psa, który nazywa się Łapek, wiecie. Ratować się! To mogę! Ale ja nie mogę. Ten poleciał, drugi nie może. Czwarty leci. I piąty. Dobra, dajemy tego szóstego. Wszyscy polecieli! O! Są! A ci kolejni? Jest, chyba nikt nie jest. Ej, gdzie wy wychodzicie? Wiem, że wasze pontony, jakby to powiedzieć, utopiły się. No ale trzeba to zrobić chyba jedność. Dobra. Już wszystko jest okej! Co? O! No. O, co? Cześć! Co się dzieje mi powiedzcie? Co się dzieje mi powiedzcie? Może dla uspokojenia zaśpiewam wam waszą ulubioną muzę. Syli? Siku, siku, moc, moc? Co to jest?
Babka kamień, babka kamień, babka stary kamień, babka kamień. Babka kamień. Już ardzewiały. Babka kamień, babka kamień, babka stary kamień, sek. Co? Już ardzewiały? Babka kamień, babka kamień. Wszyscy się pytają, czemu to babkę zostawił. Tak jak jest. Czyli kamień. A dziadka wąsa zostawił. Może jednak dziadek wąs się pociął i stół się związany. Pierwsze imię babka, drugie kamień. Babka kamień, babka kamień, babka stary kamień, sek. Babka kamień, babka kamień. No już dość!
Już?
Of course!
A, dačo mažere. Prestaň.
Jej! Dajemy! Ratujemy ludzi! Gdzie jest reszta pontonów? Ratujemy ludzi! Chwyćcie się pontony! Of course. Ile oni jeszcze razem powiedzą te of course? Of course, of course. Nienormalni ludzie. Babka kamień! Proszę, chociaż siku, siku, moc, moc. Wam zaśpiewam. Jak ja mówiłem, że pan nam zaśpiewa siku, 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 moc, moc, to pan nie zaśpiewał. Chłopcy, chłopcy, wrzucać go do wody! A! Nie, ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę! Ja tu nie przyszłem po to. Jojoj. Siku, siku, moc, moc, siku, siku, moc. Gdy nikt się nie naśpiewa, ja sikam sobie z drzewa. Siku, siku, moc, moc, siku, siku, moc, siku, siku, moc, moc, siku, siku, moc. Kiedy jadę w góry, sikam se na chmury. Kiedy wstaję z łóżka, sikam se na kolana. Przychodzi Lenka, obsikana ręka. Zjadłem dziś hot doga, osikana noga. Gdy nie mam pieluchy, sikam na maluchy. Ale coś tam. Sikam jak wąs strażacki. Siku, siku, moc, moc, siku, siku, moc. Siku, siku, moc, moc, siku, siku, moc.
To jest teraz w modzie, sikanie w samochodzie. Nagle uderza zapalenie pęcherza. Muszę do lekarza, muszę do lekarza. Jak się ożenię, będę sikał do ołtarza. Mokre. Doktor mnie badaj, a ja sikam do sąsiada. Mokre skarpety, sikam w klogiety. Lubię kobiety, więc sikam do Elgiety. Nagrywam kasety, ja sikam w krokiety. Kiety. Siku, siku, mocno, siku, siku, mocno. Siku, siku, mocno, siku, siku, mocno. Mo, o, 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 gdzie? Nie wiem. O Jezu. Co się stało? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Pojęcia. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. DJ, zaśpiewaj nam Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Nie mam, nie mam, nie mam bladego pojęcia. Pisze się, mówi się, znaczy zielonego. Nie mam bladego pojęcia. Nie mam, nie mam, nie mam pojęcia. Nie mam. Tak jak ja, go, giga, giga, go. Nie mam bladego pojęcia. Jęcia, jęcia. Pojęcia, jęcia, jęcia. Jęcia oraz gięcia. Wyginamy się mordami. Mordami się wyginamy, lamy. Może jednak tak będziemy tak pływać tu do końca. Ja sobie mam bilet na godzinę. Ja na dwie. Ja na trzy, ja na cztery, ja na pięć. Ja na sześć. Ja tu jestem na 12 godzin. Dobra. Nie mam pojęcia, nie mam bladego pojęcia. Czy ktoś się posikał w gacie, czy to moja siostra tak śmierdzi. Nie mam pojęcia, nie mam bladego pojęcia. A, I, A, U, A. Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Nie mam, nie mam, nie mam pojęcia! Bladego pojęcia! Pojęcia!
Nie mam pojęcia. Nie mam bladego pojęcia. Nie wiem, co się stało. Nie wiem, czemu nas zalało dzisiaj. Ale of course. Ja wychodzę. Mi zimno. Spada do wody. Nie, mi naprawdę jest zimno. Sobie polecę tu. No ja nie mogę. Ja nie mogę. Ja nie mogę. O! Bier mi tą kamerę. Bier. Bier mi tą kamerę. S, M. Ej, DJ, zaśpiewaj nam Mikołaj ukradł mi mamę. Mikołaj ukradł mi mamę. Nie cierpię tego starego, wrednego dziada. Mikołaj mi ukradł mamę. Oddawaj mi matkę, połamię ci łopatkę. A, zrobię ci herbatkę. A, lepiej weź sobie sąsiadkę. A, Mikołaj ukradł mi mamę. Te święta spędzam sam. Tatę też chciał wziąć, ale spróbował podnieść i powiedział wow. A, oddawaj mi matkę. A, połamię ci łopatkę. A, zrobię ci herbatkę. A, lepiej weź sobie sąsiadkę. Mikołaj śmierdzi jak siki. A, Mikołaj ukradł mi mamę. Uwaga! Starszy mężczyzna ubrany w czerwony szlafrok grasuje po domach mieszkańcach i ukrada ludziom łaskę matki. Wszyscy są smutni, jak mały chłopiec stracił swoją własną matkę. A, oddawaj mi matkę! A!